I jesteśmy na Gubałówce. Przechodzimy tędy od razu? O to chodziło? Ej, w tym roku jest fajniej. Basiula, widzisz? W tym roku jest tego więcej.
Pójdziemy, pójdziemy.
O, zobaczcie, jak teraz pięknie widać te skocznie, na których tam dzisiaj jest ten konkurs. Widzisz? Tam są te zawody dzisiaj rozgrywane. Matyśka, wypatrzysz te oscypki?
To gdzie najpierw?
Właśnie nie wiem, to wy wybierajcie, ale tam pewnie jest... Faktycznie, no herbatka raczej.
Lara, ale to nie kapie. Wow. Ej, sorry. Bardzo mnie to kusi.
Co? Nie, nie, nie. Aj. <laughs> Co ty?
Ja myślałam, że
Co krótsze? Basiula, zauważyłaś, jak to ładnie wszystko odświeżyli. Pięknie tu jest, ale zobacz, ta stolarka tutaj nowa.
Bardzo ładnie, no. Klasa. Wiem, wiem, bardzo ładnie.
No cudnie, po prostu pięknie. Dzień dobry. <laughs> Idziemy?
Chodźcie, dzieciaki, bo dopiero już tak są jeszcze na dupach. No to chodźcie.
No dobra, no po to jesteśmy, nie?
To sobie zobaczyłam. Chodźcie, kotki. Wisi jeszcze. Dzieciaki, możemy iść dalej?
Mama, Mikołaje tam są, albo tam
<laughs>
No idziemy właśnie, chcę zobaczyć.
spada.
Chodźcie, tam jest dużo więcej rzeczy.
Idziemy powoli, wszędzie.
Wow, jaka panorama, zobaczcie na dole, jak to pięknie wygląda.
Dobrze, spokojnie, Bruno. Jesteśmy taką.
Spójrzcie, poczekajcie. Jakbym później miał nie mieć, uwaga. No nie, no w ogóle was nie widać. O, teraz. Dobra, tak. Ale pięknie, Basiula, zobacz. Ale pięknie widać, zobaczcie.
O, tu wam jeszcze muszę palnąć. Nie wiem, skąd mi to słowo palnąć przyszło. Uwaga, Gawrońscy! Hej! Dobra.
No chodźcie, macie teraz wolne. Chcecie?
A co to jest za stworek?
Chcesz zrobić zdjęcie.
No wchodźcie, wchodźcie.
No to przepraszam. Szybko! Dobra, chodźcie, bo pani czeka. No chyba się wbiliśmy. Dół czy jak?
Co?
Tutaj górą czy na dół idziemy?
Nie wiem, czy na dół. Może najpierw górą i zobaczymy, co widać. Te koziołki to były w zeszłym roku. Idziemy zobaczyć całość? No to chodźcie.
Ja idę za wami.
Tu jest też napis Gubałówka, no. Ale pięknie widać. Zobaczcie, jaka przejrzystość powietrza dzisiaj. Bajka. Matyśka, zaraz tam spadniesz.
Nic, dobra.
Czekaj, założę rękawiczki.
Nie.
No.
Sprawdzę.
Jak?
Nie ma psy. Nie ma.
Czego? Czego?
Nie ma psy.
Tam na pewno są. Znajdziemy spokojnie. Najpierw obejdźmy, żebyście już byli nasyceni tymi światełkami.
Tego nie ma?
Oscypków Matyśka nie widzi, tych grzanych. Zobacz, Matyśka, w tej knajpie, jak tam ludzie siedzą, aż zaparowały szyby i jest szron, widzisz? A pamiętasz, że tam byliśmy kilka razy w tej knajpie? Pamiętasz takie rzeczy, czy nie? Ale jaja.
Ale superowo.
Co?
Superowo.
No.
Ale zimno jest jak nie wiem co.
No, mnie też. Powiedzcie, gdzie chcemy zejść?
Na dół, bo chyba tam jest więcej jakichś nowych rzeczy.
No to idziemy na te nowe rzeczy. Tak?
No. Chcecie tutaj jakieś fotki? Co?
Tu nie, bo tu mam taki.
Teraz nie, bo są zmrożone. Mówiłam już 6 razy.
Ale czemu teraz?
Bo są zamrożone, to jest lód.
To w domu dopiero czy
Teraz będzie cię bolał po nich brzuch, mówię ci.
Kiedy będziemy mogli zjeść?
Chodźmy na dół.
Basiula, a może jakbyśmy znaleźli tam stolik
No.
w tej Gubałówce, tylko że tam to może być ciężko teraz, no nie? No to może byśmy siedli, byśmy sobie po takim oscypku czy po dwa zjedli i byśmy się zagrzali i dopiero byśmy zjeżdżali.
No.
Tak.
Tak? Ale wiecie, że tam może nie być miejsc. No, ale najpierw obchodzimy te wszystkie światełka. Zobaczymy.
Mówię, że jeszcze tam jest knajpa, to też możemy tam spróbować, nie?
Idziemy.
No tam też, ale tu by było chyba fajnie, bo tu był taki kominek, pamiętam, wiesz? Tutaj kiedyś tu siedzieliśmy. Pamiętasz? Z szyszkami tu byliśmy.
Wiem.
Pamiętasz, Matyśka?
Tak, pamiętam, akurat to pamiętam.
Tam jest koło.
Widzicie koło?
Jest koło, na tym kole byliśmy. Mamy je na kanale i kasa w błoto, nie polecamy.
Teraz tak.
Idziemy.
Ej, jakbyście tam stanęli pod tym koziołkiem, to ja będę miał dobre miejsce. Tak, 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 tak. Szybko, szybko. Póki nikogo nie ma. Uwaga! Dobra, mamy to pięknie. Ależ ja to wymyśliłem.
Tutaj jest panorama, tak, pięknie pokazana.
No. Dajesz radę, Matyśka? <laughs> Widzę, że dajesz. Świetnie. Pięknie. Super, że tak ostrożnie. To zwiększa szanse na przeżycie.
Widzicie, jak ekstra?
A gdzie jest Giewont?
Zobacz, jest mała mączka.
O, i się zaświeci, tak?
Tu jest mała mączka.
Tam jest!
Ekstra. Ale to fajne jest.
Bardzo.
Tam jest.
Masarnia skała? A nie, one nie pamiętają takich rzeczy. Matyśka tam chyba raz była ze mną.
A tam... A gdzie jest Giewont?
A jest coś takiego bardziej płaskiego, typu kalatówki? Nie, nie ma.
No nie, ale jest kasprowy wierch.
Ej, mogę fajnie to zrobili.
No.
Idziemy dalej.
Dajcie szansę innym jeszcze.
Kraina Światła to się nazywa. A zobaczcie, Matyśka, pamiętasz, jak tu byliśmy? Czekaj, to było tu? Tu.
No.
Siedzieliśmy na tych ławkach i tutaj jakieś chyba
Ja miałam szejka z maluchami, a...
szejki, czy jakieś macze były? Klara, ty pamiętasz?
Nie, maczy nie.
Co to było?
Nie.
Tu coś piliśmy.
Tak, ale tu był piasek.
Tak, był piasek, tu była knajpka taka mała. Pamiętasz?
Tak. Ej, mama, patrz to. On sobie wymyślił narty.
Jezu, ale parę minut poza kurtką w kieszeniach, rękami.
No. Tak. Ale pięknie widać. Ja nie wiem, czy... Nie pamiętam, żeby tak było pięknie widać.
No. Nie ma żadnej mgły, nie ma nic w powietrzu, nie?
Jest cudownie, no. Idziemy?
Tak.
No moglibyśmy tu, ale tutaj tak mało zachęcająco wyglądało.
Nie, ja bym poszła tam, gdzie wtedy byliśmy z szyszkami.
Tam był kominek i tak dalej. No to i chodźmy, zobaczymy. Tylko boję się, że tam to będzie bardzo ciężko stolik dzisiaj, nie? No ale zobaczymy, chodźcie.
A nie możemy tam jeszcze zejść i przejść się tutaj pod tym takim tym? Tam to fajnie wygląda.
Możemy.
Gdzie?
Tam
No tutaj na tym białym czymś. Tu co nic nie ma.
pod ten napis?
No. I sobie tam będziemy robili schody.
No możemy. Możemy, jak chcecie, to tak.
Ale to trzeba tamtędy iść.
Chodźcie, bo tu masz schody jeszcze.
U nie, tymi schodami to ja chyba nie chcę. Ale jesteście pewni, że tam trzeba podejść?
Chodźmy lepiej tam, do tamtej kolejki, zobaczcie. To jest fajne. Taki wagon.
A nie ma tu gdzieś termometru, żebyśmy zobaczyli, ile jest? Bo coś mi się wydaje, że może być naprawdę pod minus 20.
Chodźcie, Władek.
Możliwe.
No. O, zobaczcie, jakie kwiatki tu są. To są te, jak one się nazywają? W Dolinie Chochołowskiej?
Ale nie wiem, jak się nie...
Tu kwiaty, jak się nazywają?
Krokus.
Krokusy, o właśnie.
Widziałaś ty?
No, fajnie zrobili.
One się tak otwierają?
Nie, chyba to tak
A tam, a
Kamila, może ją wyciągniesz, to nie.
Ale pięknie. Dobra, ale wiecie co? Tu są schody, a jak tam odpuścimy, to trzeba będzie iść dalej.
A ja bym jeszcze chciała tutaj do tego kolejki.
No to dobra, to idziemy.
To może być bardzo
Uważajcie, dzieciaczki. Raczej prawą stroną, prawą, prawą. Chodźcie, tutaj śniegiem. Nie tym czarnym, tylko tym białym. Dobra, żyjemy. Ten wagon to chyba był w zeszłym roku, czy tam 2 lata temu wyżej, nie? Wchodzimy do wagonu? Wagon kolejki, zobaczcie. Tak jakby wjeżdżała do góry. Albo w dół.
Dzieciaki, chodźcie na chwilę, bo tam pani robi zdjęcie.
Ja cię, ale zimno.
No nie no, mi zaraz palce odmarzną.
No, mnie też.
Już dzisiaj skaczę bez palców.
Bez palców? Uhuhu. O, tam jest, widzisz, Kasprowy. Tam się świeci.
Ojeju.
A tu jest Giewont. I nie świeci się krzyż, widzisz? Tam jest.
Aha, no widzę, widzę, widzę. Ale no nie widać.
Mhm.
No widać to.
Właśnie tam do niej można, trochę mam Dzieciaki! Spójrzcie tu. Chyba się tu nie widać w ogóle.
Lecimy na górę?
Poczekaj,
Ale stoi, no właśnie.
Zaraz mi paluchy odpadną po prostu.
A w rękawiczkach, nie?
No.
Nogi mi w ogóle nie.
Ogólnie to jest mi ciepło, tylko palce, przez to, że ja ciągle, wiesz, coś robię, to mi odmarzają.
Mi już też nogi i w ręce. No mi jest podobnie. Ale tutaj jest na pewno 20.
No właśnie chciałbym zobaczyć, no. Ile jest tak faktycznie. Zaraz zobaczymy, jak będziemy w środku. O ile znajdziemy miejsce. Dobra, chodźcie. Trzymaj się, Badziuś. Tędy się tu wchodziło, Wadziuś, do tej knajpy? Nie, tu jest WC. Chyba trzeba to obejść. Do góry, nie? No to chodźmy tędy. Czego? No nie na dworze, co ty? Właśnie chcemy do środka.
Nie, ale ja tam się
O, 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 o.
Chociaż
No może się znajdzie. Aj.